Witam Was, to ja, ja Jakub. Dzisiaj będzie porównywanie napastników yy, Antoine'a Griezmanna i Paulo Dybali. Antoine Griezmann urodził się dwudziestego pierwszego marca, czyli dwa dni temu były jego urodziny. Jest to Francuz, fantastycznie grający napastnik w Atletico Madryt, lewonożny zawodnik, reklamuje korki Puma Future. Aczkolwiek Paulo Dybala, grający na pozycji napastnika i środkowego pomocnika, gra w klubie Juventusu Turyn. Jego pierwszy możliwy mecz będzie z Islandią. Jest to bardzo dobry zawodnik w reprezentacji grający z numerem dwadzieścia jeden, a w klubie dziesięć. I te dwie karty składają się bardzo fantastycznie i są bardzo dobre. Mam nadzieję, że obydwaj ci piłkarze wystąpią na zawod-, na mundialu w Rosji. A my dzisiaj życzymy Polakom z Nigerią bardzo dużo szczęścia. Do widzenia w kolejnym odcinku.